Numer pięć. D-Link D C S dziewięćset czterdzieści dwa Lite to wszechstronne rozwiązanie do monitoringu z microSD, idealne do domu lub małego biura. W przeciwieństwie do konwencjonalnej kamery internetowej, to urządzenie jest wyposażone w diody L E D na podczerwień, które umożliwiają widzenie w nocy. Kamery D-Link, takie jak ta, mogą być obsługiwane przez komputer lub smartfon. Zasięg urządzenia wynosi pięć metrów i możliwe jest skonfigurowanie go tak, aby dzięki specjalnym czujnikom rozpoczynało nagrywanie w momencie wykrycia ruchu. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer cztery. D-Link D C S dziewięćset trzydzieści dwa Lite to kamera Wi-Fi, która pozwala na monitorowanie domu w dzień i w nocy dzięki wbudowanym diodom podczerwieni. Urządzenie może monitorować teren nawet w całkowitej ciemności. Odległość oświetlenia wynosząca pięć metrów sprawia, że kamera I P firmy D-Link może być stosowana w pomieszczeniach w domu, garażach lub małych biurach. Łączy się z siecią Wi-Fi i przesyła wysokiej jakości obrazy. Do kamery D-Link można uzyskać zdalny dostęp z dowolnego miejsca za pośrednictwem internetu. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer trzy. Może wykrywać ruchy lub dźwięki i wysyłać natychmiastowe powiadomienia. Jednocześnie rozpoczyna nagrywanie wideo, które może odbywać się lokalnie w pamięci wewnętrznej smartfona, na kartach S D lub w chmurze, dla której nagrywanie jest bezpłatne. Posiada rozdzielczość H D tysiąc osiemdziesiąt p oraz widzenie nocne za pomocą podczerwieni. Dzięki dwukierunkowemu audio można za pośrednictwem smartfona słuchać dźwięków i odwrotnie, mówić do wbudowanego mikrofonu, aby wydawać polecenia lub rozmawiać z gośćmi. Możesz podłączyć kamerę do Wi-Fi lub połączyć ją bezpośrednio z routerem za pomocą kabla Ethernet. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer dwa. Wyposażona w wizjer podczerwieni do wykrywania ruchu nawet w nocy lub przy braku światła. Zapisuje migawki i filmy na smartfonie lub tablecie za pośrednictwem aplikacji mydlink i umożliwia ich nagrywanie na urządzeniach przenośnych lub w chmurze. Możesz komunikować się z Amazon Alexa lub asystentem Google, aby zobaczyć, co widzi Twoja kamera w czasie rzeczywistym, gdy jesteś zajęty robieniem czegoś innego. Dzięki automatyzacjom i F T T T współpracującym z kamerą, możesz natychmiast włączyć światła w swoim domu po wykryciu ruchu i zgłosić zdarzenie S M S-em lub e-mailem do konkretnych osób. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.
Numer jeden. Prosty w konfiguracji, pozwala rozpoznać ewentualne wtargnięcia do domu za pomocą swojej sztucznej inteligencji. Wysyła powiadomienia, jeśli ktoś włamie się do Twojego domu, rozpoznając fałszywe pozytywy spowodowane czynnikami zewnętrznymi, takimi jak zmieniające się światło, a więc także obecność mylących cieni. Posiada funkcję wykrywania obecności wewnątrz mieszkania, wysyła natychmiastowe powiadomienia na urządzenie mobilne za pośrednictwem aplikacji mydlink i rozpoczyna nagrywanie. Materiał filmowy dostępny jest w chmurze lub na nośniku S D w smartfonie lub tablecie. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.